Witam Was w kolejnym odcinku z serii o osobach z historii powszechnej, a wpisanych na stałe w historię Polski. Dziś chciałbym z Wami przenieść się do XX wieku, do czasów bardzo burzliwych. Chciałbym Wam przybliżyć postać pilota, który wpisał się złotymi głoskami w dzieje Polski i świata. Dzisiejszym bohaterem odcinka jest generał Witold Aleksander Urbanowicz, dowódca najbardziej znanego polskiego dywizjonu lotniczego 303 imienia Tadeusza Kościuszki. Witold Urbanowicz urodził się 30 marca 1908 roku w Olszance koło Augustowa. Jego ojciec Antoni i matka Bronisława prowadzili gospodarstwo rolne. Po ukończeniu gimnazjum wstąpił do Szkoły Podchorążych Piechoty Korpus Kadetów nr 2 w Modlinie. Tam zdał maturę i podążając za swoimi zainteresowaniami i pasją, wstąpił do Szkoły Podchorążych Lotnictwa w Dęblinie. W 1932 roku ukończył ją i został promowany na podporucznika obserwatora. Został skierowany do 213 Eskadry Niszczycielskiej Nocnej. W 1933 roku ukończył kurs pilotażu i został przeniesiony do eskadry myśliwskiej 111 Kościuszkowskiej. Stacjonował na granicy ZSRR, a zadaniem eskadry było odpędzanie rosyjskich samolotów zwiadowczych. To tam stoczył pierwszą zwycięską potyczkę, zestrzeliwując rosyjski samolot rozpoznawczy R-5, który podobno otworzył do niego ogień. Ten oraz inne incydenty, m.in. przyłapanie samego Willego Messerschmitta na szpiegowaniu, spowodowały, że Witold został przeniesiony jako instruktor pilotażu do szkoły w Dęblinie. Tam otrzymał swój przydomek Kobra. Wybuch II wojny światowej zastał już wtedy porucznika Urbanowicza na ćwiczeniach w Dęblinie. Pomimo prób walki z nieprzyjacielem na przestarzałych i ćwiczebnych maszynach nie było możliwości nawiązania równej walki z niemieckimi samolotami. Gdy samolot został zniszczony, Witold dostał rozkaz doprowadzenia młodych kadetów do Rumunii, gdzie miały czekać na nich nowe samoloty. Niestety, samolotów nie było. Odstawiwszy kadetów w Rumunii, wrócił do kraju, by dalej walczyć, jednak został pochwycony przez Armię Czerwoną. Na szczęście udało mu się zbiec i przedostać z powrotem do Rumunii, gdzie został internowany.
Przetransportowany do Francji miał nadzieję na szybki powrót na front, jednak nadzieja ta szybko została obalona. Pod koniec stycznia 1940 roku przyjął wraz z grupą innych polskich lotników zaproszenie do wstąpienia w szeregi brytyjskich dywizjonów lotniczych RAF. Po przeszkoleniu Urbanowicz został przydzielony do dywizjonu 302, a później do 301 RAF. To tam 8 sierpnia strącił swojego pierwszego Messerschmitta 110. Niestety jest to niepotwierdzone zestrzelenie ze względu na bałagan dokumentacyjny w dywizjonie. 21 sierpnia 1940 roku objął dowództwo eskadry A w dywizjonie 303, a 7 września objął dowództwo całego dywizjonu 303 po ciężko rannym majorze Krasnodębskim. Będąc dowódcą tego sławnego dywizjonu, odznaczył się odwagą i swoim przykładem zaangażowania w walkę pociągnął wszystkich pilotów do naśladownictwa. Sam Urbanowicz w ciągu kilku tygodni zestrzelił i uszkodził kilkanaście niemieckich samolotów. 18 września 1940 roku z rąk generała Sikorskiego otrzymał Srebrny Krzyż Virtuti Militari. Dwukrotnie w ciągu jednego dnia strącił 4 samoloty wroga, 27 września oraz 30 września. 22 października 1940 roku zdał dowództwo dywizjonu 303 porucznikowi Hennebergowi. Po przekazaniu dowództwa został skierowany do pracy w 11. Grupie Myśliwskiej i tam zajął się organizacją pierwszego polskiego skrzydła myśliwskiego, w którego skład weszły dywizjony 303, 306 i 308. Objął nawet dowództwo tego skrzydła, ale na krótki czas. Z powodu różnic zdań z dowództwem polskich władz lotniczych w czerwcu 1941 roku został wysłany do USA, aby tam rozpocząć rekrutację wśród Polonii amerykańskiej. Po powrocie z USA został instruktorem lotnictwa i szkolił nowych rekrutów. Jesienią 1942 roku został attaché lotniczym przy polskiej ambasadzie w Waszyngtonie. Kilkukrotne próby powrotu do Anglii do walki z Niemcami spełzły na niczym. Według dowództwa jego pobyt w USA był bardzo strategiczny i pomocny w rekrutowaniu młodych pilotów wśród Polonii amerykańskiej.
We wrześniu 1943 roku Witold Urbanowicz na zaproszenie amerykańskiego generała wstąpił jako gość do amerykańskiej armii lotniczej walczącej w Chinach. Został przydzielony do 75. Dywizjonu, znanego jako Latające Tygrysy. Był wyróżniającym się pilotem, eskortując bombowce i samoloty transportowe. 11 grudnia nad lotniskiem Nanchang zestrzelił dwa samoloty japońskie. W grudniu 1943 roku powrócił na krótko do Anglii, aby znowu zostać skierowanym do Waszyngtonu jako attaché przy ambasadzie polskiej. W lipcu 1945 roku Stany Zjednoczone cofnęły uznanie rządu polskiego na uchodźstwie i Witold Urbanowicz wrócił do Europy. W październiku 1945 roku został przeniesiony w stan nieczynny, a w 1946 roku został mianowany podpułkownikiem. Po zwolnieniu ze służby powrócił do USA. Tam rozpoczął pracę w American Overseas Airline jako statystyk. Od listopada 1946 roku został sekretarzem zarządu Związku Chrześcijańskiej Młodzieży Męskiej, znanej organizacji YMCA. W drugiej połowie 1947 roku jako przedstawiciel tej organizacji odwiedził Polskę, gdzie spotkał się z młodzieżą gimnazjalną. W czasie tego pobytu był śledzony i nawet czterokrotnie aresztowany przez Służbę Bezpieczeństwa. Ostatnie z tych aresztowań nastąpiło na granicy przy wyjeździe z Polski. Podobno znaleziono u niego obraz, który nie podlegał wywozowi z kraju. Zgodnie z dokumentacją Instytutu Pamięci Narodowej Witold opuścił areszt i mógł powrócić do Nowego Jorku, ponieważ zgodził się na współpracę szpiegowską z władzami PRL. Od marca 1948 roku jego oficerem prowadzącym w Stanach był major Olkiewicz. Twierdził on w raportach, że Urbanowicz jest negatywnie nastawiony do Polonii amerykańskiej oraz z powodów osobistych nienawidzi rządu RP na uchodźstwie. Materiały, które przekazywał Witold swojemu oficerowi prowadzącemu, oceniono jako niskiej wartości, ale wciąż przekazywano mu wynagrodzenie w nadziei na rozbudowę jego kontaktów w przemyśle lotniczym USA.
W 1951 roku siatka agenturalna w Stanach Zjednoczonych została częściowo zdemaskowana. Spowodowało to przejście Urbanowicza w uśpienie. W 1957 roku polskie władze próbują odbudować struktury szpiegowskie w USA. Nawiązują kontakt z Witoldem. Z dokumentów IPN-u dowiadujemy się, że Urbanowicz nie jest już zainteresowany współpracą z komunistycznymi władzami Polski. Dodatkowo w 1958 roku dalsza dekonspiracja siatki sprawiła, że o Urbanowiczu dowiedział się kontrwywiad amerykański i dalsze jego wykorzystywanie jako szpiega okazało się bardzo ryzykowne dla polskiego wywiadu. W listopadzie 1958 roku teczka współpracownika LOK, jaką nadano Witoldowi, została zniszczona, a on sam został objęty obserwacją jako osoba podejrzana o współpracę z wywiadem amerykańskim. Po opuszczeniu aresztu i powrocie do Stanów Zjednoczonych w 1947 roku osiadł na stałe w Nowym Jorku. Pracował tam dla różnych linii lotniczych, m.in. American Airlines. Władze na uchodźstwie z dniem 1 stycznia 1964 roku mianowały Witolda Urbanowicza na stopień pułkownika. W 1973 roku Witold przeszedł na zasłużoną emeryturę, jednak aż do 1994 roku był konsultantem amerykańskiego przemysłu lotniczego. W czerwcu 1991 roku po raz pierwszy od 1947 odwiedził ojczyznę. W roku 1995 w czasie kolejnej wizyty prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Lech Wałęsa mianował Witolda Urbanowicza generałem brygady. Witold Aleksander Urbanowicz zmarł 17 sierpnia 1996 roku w Nowym Jorku w szpitalu dla weteranów wojennych. Dowódca najsłynniejszego polskiego dywizjonu myśliwskiego w czasie bitwy o Anglię. Jeden z najskuteczniejszych pilotów myśliwskich z udokumentowanymi 28 trafieniami w Anglii i Chinach. Mistrz pilotażu i doskonały obserwator. Podążał za marzeniem i zapisał się na kartach historii.